Hej! W tym odcinku będzie podsumowanie pierwszego maratonu zagadek naukowo-logicznych Escape Room 2021.
Organizowany jako impreza towarzysząca półfinałom Mistrzostw Polski Juniorów 2020, które zostały zorganizowane przez AZS Wratislavia na zlecenie Polskiego Związku Szachowego w Jastrzębiej Górze. Celem maratonu było przejście jednego escape roomu. Uczestniczyło 35 osób, z tego 3 osoby jako organizatorzy, którzy sprawdzali, czy wszystko podczas trwania maratonu działa, więc zostały wykluczone te osoby z losowania, czyli 32 osoby brały, 27 osób ukończyły, z tego 17 osób ukończyło z sukcesem, 10 osób ukończyło bez znacznego sukcesu. Natomiast ukończyło. Jeżeli popatrzymy na czas, który upłynął Wam podczas rozwiązywania zagadek, możemy zobaczyć, że średni czas jest około 30 minut. Oczywiście widać też na tym wykresie, że grupa, która była zwycięzcą, więcej czasu spędziła. Ok, to tyle statystyki. A teraz potrzeba uhonorowania Was. Jesteśmy bardzo wdzięczni za to, że uczestniczyliście. Bardzo jesteśmy radzi, że tak dokładnie przeczytaliście tekst i że bawiliście się z nami. Mam nadzieję, że było to dla Was z przyjemnością. Kilka nagród przygotowaliśmy. Osoby, które zakończyły sukcesem, wszystkie niki zostaną wpisane na listę przy Escape Roomie osób, zasłużonych osób, które ukończyły. To jest jedna. Drugie. Każdy uczestnik, który ukończył, dostaje rabat na zakupy, dosyć znaczący. Kolejną nagrodą jest taka, że postanowiliśmy, że spośród wszystkich osób, które ukończyły maraton, czy z sukcesem, czy bez, wylosować 3 osoby, skontaktować się mailowo i zapytać się, jaką pozycję książkową będą chciały wybrać. Czy będzie to opowiadania o małym Janku, który więcej widział, czyli taka bardziej finansowa książka, czy będzie to sketchnoting, czyli umiejętności rysowania graficznych notatek, czy będzie to taki dzikopat, w którym innowacyjna forma rozwiązywania zagadek, i że nie trzeba się dbać o niego zbyt dużo, może przynieść trochę radości. Tak więc przystępujemy do losowania. Mamy tutaj przygotowane, już pocięte wasze niki. W związku z tym, że znajdujemy się na kanale Kuchni Molekularnej, wykorzystamy maszynę losującą w postaci tego urządzenia. Tak więc losy wkładamy do maszyny losującej, zakrywamy Jak w totalizatorze. I przystępujemy do mieszania. Jeszcze troszkę. Dobra. Asiu, zamknij oczy, żeby to było. Wylosuj trzy karteczki.
A skąd? Tutaj?
Stąd, tak.
Ile wylosowałam?
Tu są raz, dwa, trzy. W sam raz trzy karteczki. Super. To odkładamy. I teraz czytamy. Osoba z nickiem Pio.
Chyba nie widać.
To jest jedna osoba. Kolejna osoba maxas12.
I kolejna zozolek.
Z tymi osobami skontaktujemy się dzisiaj jeszcze mailowo z zapytaniem, które z pozycji książkowych będą chciały sobie wybrać i zostaną one przesłane na nasz koszt dla nich.
Mailowo.
Oczywiście w granicach Polski. Reszta osób, postaramy się za jakiś czas udostępnić jeszcze jeden escape room i w związku z tym, że Wam tak dobrze poszło, to wyślemy maila z informacją oraz z możliwością zagrania. To co? Dziękujemy serdecznie. Prosimy Was, w związku z tym, że impreza była organizowana przez nas i przez Klub Wratislavia i Obóz Szachowy jako impreza pro publico bono, prosimy Was o subskrypcję tego kanału oraz kanału szachowego. I dziękujemy Wam, że braliście udział w tym maratonie.